Finał WOŚP to co roku dowód na szczodrość Polaków. Inaczej nie mogło być i tym razem. Sylwia Rzeczewska, witam Państwa. W Wąbrzeźnie padł kolejny rekord. I to nie mały, bo zebraliśmy przeszło 50 tysięcy złotych. Relacja z imprezy będzie jednym z tematów dzisiejszego odcinka.
Naprawdę potrafimy się solidaryzować, jak mamy jeden wspólny cel.
Ciepło innych ludzi, uśmiechy nas po prostu rozgrzewają.
Bardzo dumnie się czujemy i że jesteśmy uznani.
Możemy tylko sobie wtórować i życzyć takiej publiczności na koncertach.
Przemycają gdzieś takie działania jak tolerancja.
Jesteśmy zmęczeni fizycznie, ale wracamy do domu i nasza głowa odpoczywa.
Te tematy dziś w wiadomościach. Najnowsze wydanie będzie kręciło się wokół finału WOŚP. W propozycjach programowych szersza relacja z tej imprezy charytatywnej. Serwis informacyjny również rozpoczynamy od podsumowania Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Wąbrzeźnie.